Cześć, witajcie, z tej strony Ed4nis. Zapraszam do kolejnego odcinka z Cities Skylines. Dzisiaj postaram się odrobinę rozwinąć sekcję rolniczą w naszym mieście e, oraz e, zbudować pierwszą stację kolejową, e, z której jak dotąd nie mogliśmy korzystać ze względu, że pierwsze tory kolejowe były poza granicami naszego terytorium. E, więc tak, jeżeli chodzi o tutaj nasze rolnictwo, to mam dość sporą ilość produkcji samego zboża, która jest eksportowana, a to jest dosyć niski koszt, więc dobrze by było zrobić więcej tutaj budynków, które będą to nam przetwarzać. I może gdzieś właśnie tu bym postawił rzeźnię. Jest to całkiem spory budynek, ale gdzieś tu go wcisnę za chwilę. Gdzie by go tu postawić? Dobra, na razie niech będzie tu. No oczywiście jeszcze trzeba będzie zaraz dostawić magazyn, ale najpierw jeszcze zerknę, jakie tutaj mógłbym unikalne fabryki postawić, e, które będą wykorzystywały zasoby, te, które będziemy produkować właśnie. Tu nam <clears throat> piekarnia ładnie działa, bo tak się zastanawiałem właśnie, gdzie ta piekarnia stoi, bo widziałem, że jest już wybudowana. To odpada, bo potrzebuję drewno. Tutaj mamy z kolei fabrykę ubrań, którą mógłbym postawić. Tak, tak, mógłbym postawić, bo plastiki też produkuję, tylko by trzeba było magazyn na plastiki dostawić w tym miejscu.
Ok, jak widzieliście, postawiłem póki co parking. E, teraz właśnie przyszedł czas na samą fabrykę. E, no i oczywiście magazyn, o którym wspomniałem. E, myślę, że jak zwykle postawię mały. A tylko tak przy samym wjeździe na parking słabo, lepiej przy fabryce, myślę. No i tu oczywiście wybieramy plastik, żeby był magazynowany. E, tu jeszcze sprawdzam, bo chyba też tu miałem gdzieś magazyn, e, plastiku. Natomiast jeszcze chcę sprawdzić oczywiście, jaka jest jego produkcja. osiem ton tylko eksportujemy, więc to jest trochę mało. Ym, Zdałoby się dostawić, myślę, jakiejś wytwórni plastiku. Ym, Czyli tak, w sekcji, e, wydoby-, wydobycie ropy wybieram produkcję i właśnie szukam plastiku tutaj. Plastik, gdzieś trzeba to wcisnąć. To dosyć spory budynek, e, w stosunku do poprzednich, ale tutaj chyba wciśniemy, tylko, e, by może przesunąć je mam jak, bo tu jest parking na dole, więc po prostu niech będzie zniszczony ten jeden budynek i już. No i tu może być, myślę. No a teraz mały rzut okiem, e, na to, co się dzieje w mieście, e, gdzie jakie korki powstają. A tu w zasadzie jest no, mocno na czerwono zaznaczone, ale przepływ jako taki leci, więc nie wygląda to źle. Tutaj też jest dobrze. Wydaje mi się, że póki co, e, może być, e, tak jak jest. E, jedynie co to bym, e, w tym miejscu może dał jakąś drogę asymetryczną. Kilka może nawet dróg asymetrycznych tutaj dam, żeby upłynnić ten ruch. Tu właśnie jedną znalazłem i po prostu ją dam tutaj. E, Node controllerem zmniejszam, e, i upiększam, że tak powiem, samo to, to przejście.
Ok, teraz chwilowy powrót do magazynu. E, zobaczmy, ile tu jest. No, trochę już jest w magazynie, natomiast no nie za wiele. I postaram się tym transfer kontrolerem jakoś to ustawić, żeby to lepiej wyglądało. Natomiast no, nadal nie wiem w pełni, jak się powinno z tego moda korzystać, tak aby to było wydajne. Tutaj chwilę pokombinuję. Ok, teraz mały timelapsik z rozbudowy dzielnic. Zobaczmy, jak to w efekcie będzie wyglądało. Uniwersytet przeniosłem, bo tam przeszkadzała w budowie drogi. Przeszkadzał w budowie drogi. A i tu zrobię mm, dzielnicę samowystarczalną, żeby były te takie zielone, ładne budynki. Udało się odblokować też nowy kamień milowy, dzięki czemu zaraz rozbuduję też torowisko. Ok, przejrzałem mm, kilka stacji kolejowych, jakie mam możliwość do zbudowania. No i zdecydowałem się akurat na tego rodzaju stację kolejową ze względu na to, że ma dwa tory oraz cztery perony, więc przepustowość pasażerska powinna być lepsza niż niektórych.
E, no i dodatkowo fajnie wygląda. Tak myślę, jakby ją tutaj umiejscowić i zastanawiam się właśnie nad podwyższeniem jej na jakąś wysokość konkretną i być może to ogrodziłbym mm, tymi nabrzeżami. Myślę, że mogłoby to fajnie wyglądać, ale najpierw wysokość dostosuję, bo chciałbym to tak na dziesięciu metrach postawić. Dobra, i powinno być dziesięć metrów już. Ok, to spróbuję ją, e, tutaj wyeksponować w jakiś ładny sposób, no i widzimy się za chwilę. Ok, mniej więcej pół godziny pracy, e, kosztowało mnie dojście do tego momentu. E, efekt wygląda całkiem nieźle. E, w sumie jestem zadowolony, ale jeszcze oczywiście, e, drobne upiększenie pozostało, także już się biorę do roboty. Ok, zrobiłem tutaj tunel podziemny. E, no i parę drzewek dodałem, więc może macie okazję zobaczyć, jak to się prezentuje, e, właśnie z tej strony, z góry. No, moim zdaniem jest to spoko i takie nawet realistyczne. Widziałem już, powiedzmy, podobne projekty. Mm, W każdym razie teraz przyszedł czas na połączenie torów kolejowych ze stacją, e, czyli torów kolejowych tych, e, wiodących poza miasto, tak, ze stacją naszą kolejową. E, Pociągnę ją, myślę, przez tą drogę, przez tą zwykłą drogę. E, Nie będę tutaj robił na razie wiaduktu, myślę, że nie, nie jest on potrzebny. No i widzimy się za chwilę.
Teraz myślę, że rozwinę sekcję mieszkalną w tym miejscu przy stacji kolejowej, żeby nam się wprowadzili nowi ludzie i jednocześnie powinno to podciągnąć prąd do samej stacji kolejowej, bo aktualnie nie ma takiego podłączenia. I przypomniało mi się także, że jest coś takiego jak droga morska również, więc postanowiłem postawić już właśnie port dla e, naszych gości spoza granic miasta. E, no i teraz jeszcze druga kwestia to e, jakiś mm, port towarowy również by się przydał, e, żeby towary móc eksportować i importować, także poza granice miasta. E, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak widać, rozbudowa została zakończona. Postawiłem jeden magazyn niedaleko właśnie samego portu towarowego z towarami konsumpcyjnymi, a czyli to wszystko, co leci do sklepów, to będzie mogło być ładowane do samego właśnie magazynu. I to jest fajna taka lokalizacja, bo blisko znajduje się przełącznik do autostrady, prawda? Także na całe miasto mogą sobie później wtedy ten towar w łatwy sposób rozwozić. Um, tu jeszcze zerknę na tą stację kolejową, czy coś się ruszyło. No póki co nie przyjmuję pasażerów w ogóle i zastanawiam się czemu. Czy to nie jest czasem tak, aby była potrzebna lupa, w sensie lupa lub pętla, tak? Pęt, o pętlę miałem tutaj na myśli. Wydaje mi się, że nie, ale może potrzeba jeszcze trochę czasu, żeby ci pasażerowie faktycznie zauważyli, że tu taka stacja jest i żeby z niej zaczęli korzystać. No zobaczymy, czas pokaże. Teraz tak zerknąłem na właśnie nasze porty <laughs> i patrzę, co tu się wydarzyło, <laughs> jaki się korek zrobił. Natomiast no, na razie nie ma na to rozwiązania, więc to zostawiam. Myślę, że później się to odblokuje troszeczkę. Ale też przypomniało mi się, a raczej przypadkiem zauważyłem, że tu torowisko nam się no, źle zsynchronizowało z drogą, więc muszę usunąć najpierw noda i zrobić crossing te, te, tych całych dróg. A zaczynam od crossingu zamiast usunąć właśnie noda. Moment. O, dobra. Jednego, tego drugiego będę musiał usunąć, czy nie? Nie, nie muszę, ok. A jednak muszę, bo tekstury się popsuły. Dobra. Jest ok. E, także jak będzie jechał pociąg, to tu szlabany będą się opuszczać i e, wtedy ustąpię pierwszeństwo oczywiście pociągowi. Nie będzie żadnych kolizji. No, jeszcze raz zerknąłem na nasze porty. Wygląda na to, że sytuacja się dość dobrze ustabilizowała i już takich korków nie mamy. To prawda w City Skylines, no, ta mechanika poruszania się statków, jak widać zresztą, ma wiele do życzenia. Podobnie zresztą z samolotami, ale no jest jak jest, no nie zmienimy tego. Natomiast fajnie, że, że już się nie tworzą takie korki, jak chociażby miało miejsce to wcześniej.
Tutaj jeszcze rzucę okiem mniej więcej na stan dróg. No i myślę, że na tym zakończę odcinek. Sporo się udało zrobić. W zasadzie mamy i już transport drogą wodną, mamy też transport drogą kolejową, więc zaczyna to wszystko fajnie wyglądać. No i liczę na to, że odcinek Wam się podobał. No i zapraszam do kolejnych odcinków, które pewnie już niebawem się pojawią, także sekcję komentarzy też pozostawiam dla Was. Jeśli macie takie sobie życzenie, dajcie lajka, komentarz, będę wdzięczny. No i miłego dnia życzę. Pozdrawiam wszystkich, cześć.